Projekt Kariera na Bank, realizowany od trzydziestego marca do trzynastego kwietnia, skierowany był do studentów Uniwersytetu Ekonomicznego, Uniwersytetu Śląskiego oraz Politechniki Śląskiej, pragnących rozwijać się zawodowo w sektorze bankowym. Cały projekt został podzielony na sześć departamentów tematycznych, w ramach których odbywały się szkolenia przeprowadzane przez partnerów z sektora bankowego. Na studentów czekała również gra symulująca zarządzanie bankiem, co jeszcze bardziej przybliżyło uczestnikom pracę marzeń, a na jej zwycięzców czekały atrakcyjne nagrody.
Dzisiaj mamy jeden z najciekawszych elementów projektu Kariera na Bank, mianowicie symulację zarządzania bankiem. Jest pięć rywalizujących ze sobą drużyn. Każda drużyna założyła swój bank i teraz rywalizujemy o klientów na rynku detalicznym i hurtowym. Kariera na Bank została stworzona z myślą o studentach, który, którzy widzą swoją przyszłość w bankowości, chcą się dowiedzieć, jak rozwinąć skrzydła w bankowości. No i poprzez praktyczne szkolenia, spotkania z osobami, które pracują w bankach, staram się im przekazać tą wiedzę i pokazać, jak wygląda praca w banku. Myśmy celowali akurat studentów piątego, trzeciego i czwartego roku, można tak powiedzieć, i głównie to oni się zgłosili do projektu, bo wiadomo, oni już myślą o pracy i ten projekt jest jak najbardziej dla nich stworzony.
Chodzi o świadomość ludzką, świadomość biznesu. Jeżeli przychodzimy do pracy, często mamy tylko regulamin, zakres obowiązków, tak naprawdę nie wiemy, co mamy robić, bo to jest za mało. Musimy ogarnąć całość, z jednej strony trochę spojrzeć z punktu widzenia na właściciela, o co mu chodzi. Po pierwsze, będziemy wtedy łatwiej rozumieli, co chce od nas zarząd, właściciel, wszyscy menadżerowie. Po drugie, zrozumieć proces, to udrożni znacznie komunikację w firmie, czyli wpłynie na tak zwane białe plamy efektywności w firmie, co jest w dzisiejszą, w dzisiejszych czasach jedyną drogą do zdobycia pozycji, lepszej pozycji rynkowej, ponieważ tam są największe osiągnięcia. Wydajności nie zwiększymy już, nie będziemy pracować dwadzieścia godzin, będziemy pracować osiem godzin. Chodzi o to, że w tych ośmiu godzinach zrobić jak najwięcej dla firmy, nie, nie tylko na własnym stanowisku, ale jeżeli chodzi o ciąg cały dotyczący procesów w firmie.
Proszę, piękne bazgroły.
I taką panikę.